Cześć, tu Piotr Konowski, zapraszam na kolejne wydanie Post Prime Retro. Tym razem gratka dla wielu fanów historii N B A, będzie bowiem o dawnych europejskich superstrzelcach, nowocześnie grających graczach podkoszowych, a także o legendach boisk streetballowych, czyli New Jersey Nets z pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych i niespełniony potencjał wielkiego tercetu w osobach Drażena Petrovica, Derricka Colemana i Kenny'ego Andersona. Zapraszam.
Anderson, good look away to D C. Anderson, he leads the break. Coleman! Drazen Petrovic. You gotta love this guy.
New Jersey Nets, jeżeli spojrzeć tutaj na ich początki jeszcze z czasów ligi A B A, to także jeden ze starszych zespołów w lidze N B A, bowiem ich początki sięgają roku sześćdziesiątego siódmego, dokładnie pierwszego sezonu istnienia ligi A B A. No i jeżeli tak spojrzeć na przebieg lat i w ogóle historię tego klubu, to rzeczywiście był to zespół, który tułał się gdzieś tam pomiędzy rzeką Hudson, pomiędzy stanami New Jersey i Nowym Jorkiem. Zaczynali właśnie jako New Jersey, jeszcze nie Nets, ale Americans. To był inauguracyjny sezon ligi A B A, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale już w kolejnych rozgrywkach zespół przeniósł się do Nowego Jorku i zmienił nazwę właśnie na Nets. Nazywali się New York Nets właśnie aż do końca istnienia ligi A B A. I w początkowych latach swojego istnienia był to raczej no, taki zespół chłopców do bicia, jeżeli tak to można powiedzieć. Wszystko zmieniło się jednak za sprawą Juliusa Ervinga, który no, tak naprawdę był twarzą całej ligi i odmienił losy Nets diametralnie, y, sięgnął nawet raz z nimi po mistrzostwo. Niestety e, te, te złote czasy tych Nets, czasów A B A, no, skończyły się właśnie wraz z rozpadem całej ligi, kiedy tylko cztery zespoły przetrwały mm, ten właściwie tak naprawdę wchłonięcie do ligi N B A. Można powiedzieć, że z tej całej czwórki, czyli właśnie New York Nets, Indiana Pacers, San Antonio Spurs i Denver Nuggets, to właśnie Nets byli tymi najbardziej poszkodowanymi. I tak stało się tak, tak naprawdę z kilku powodów. Pierwsza rzecz to to, że zespół ten musiał znowu szukać dla siebie nowego miejsca po jakimś czasie, po przenosinach do ligi N B A. Musieli przenieść się właśnie znowu, ponownie do New Jersey, żeby nie dzielić tego nowojorskiego rynku właśnie z New York Knicks. No a przede wszystkim również dla uzyskania, powiedzmy, stabilności finansowej zespół ten niestety stracił Juliusa Ervinga i była to dla nich ogromna strata, nie tylko z marketingowego punktu widzenia, ale również no, z takiego czysto koszykarskiego. Erving był wielkim talentem, pożądany przez wiele klubów N B A. To, to jest ogromnie złożony wątek. Myślę, że będzie okazja jeszcze o tym kiedyś powiedzieć. W każdym razie koniec końców Julius Erving przeniósł się do Filadelfii i tam stworzył tak naprawdę zupełnie nową historię. Natomiast Nets popadli tutaj w marazm i tak naprawdę długo nie mogli się tutaj specjalnie odnaleźć. Byli tak naprawdę bardzo Mało wyrazistym klubem, pozbawionym jakichś talentów, wyrazistych postaci. Właściwie jeśli spojrzeć tutaj na ich historię z lat osiemdziesiątych, to tak naprawdę nie ma tutaj za wiele powodów do optymizmu. Chyba takim najlepszym rokiem dla nich był sezon osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery, który uda-, w którym udało im się awansować do playoffs i dość niespodziewanie wyeliminowali wówczas w pierwszej rundzie właśnie Philadelphia seventy-sixers z Juliusem Ervingiem w składzie. Była to o tyle, e, wielka historia, że Sixers byli w tamtym roku broniącymi, e, tytułu mistrzami N B A, odpadli już w pierwszej rundzie, była ogromna sensacja. Moses Malone był tutaj także dość umiejętnie powstrzymywany przez Darrella Dawkinsa, również byłego gracza, gracza Sixers. Było tu rzeczywiście sporo tych animozji pomiędzy poszczególnymi, e, zawodnikami. Jeżeli właśnie mowa o samych zawodnikach, no tutaj Nets, e, no właśnie, nie mieli już tak wyrazistych postaci jak Julius Erving, e, który tutaj tak naprawdę był głównym, główną siłą napędową Nets jeszcze w czasach A B A, ale no nie ma co tutaj ukrywać, również w składzie Nets, e, no, nie brakowało jednak sporych talentów i tak zaczynając może chronologicznie, e, wielką postacią w tym klubie był na początku lat osiemdziesiątych chociażby Buck Williams. Myślę, że większość lu-, osób kojarzy tego gracza raczej z późniejszego okresu jego kariery, kiedy trafił już do Portland Trail Blazers, grał z nimi w finałach N B A dwukrotnie, później także w New York Knicks. Natomiast Buck Williams no, był tutaj jednym z tych takich największych twardzieli. E, świetna, świetna postać, jeżeli chodzi o, e, o talenty przede wszystkim do zbierania piłek. Już jako debiutant grał w meczu gwiazd, to warto o tym wspomnieć. E, I rzeczywiście Buck Williams był jedną z takich najpopularniejszych postaci, również jeżeli chodzi o jego, mm, reputację. On rzeczywiście nie, nie miał tutaj jakichś skandali na koncie, czego nie można powiedzieć o innych zawodnikach, którzy trafiali w tamtym czasie do Nets. I tutaj należy wymienić chyba w pierwszej kolejności Michaela Raya Richardsona, no rzeczywiście takiego człowieka, który, no, który właściwie nie umiał omijać problemów pozaboiskowych, przede wszystkim związanych tych z narkotykami. Była to wielka postać, wielki niespełniony talent, właściwie taka wersja mini, jeżeli chodzi o Magica Johnsona. Bardzo wysoki rozgrywający, prawie dwa metry wzrostu. Świetny, jeżeli chodzi o przechwytywanie ti-, piłek, był liderem ligi zresztą w tym względzie. No i Michael Ray Richardson również miał tutaj spory udział w wyeliminowaniu Sixers, chociażby właśnie w tym roku osiemdziesiątym czwartym. Oprócz Michaela Raya Richardsona czy Bucka Williamsa, no myślę, że warto wspomnieć też takie postaci właśnie jak Darryl Dawkins, Chocolate Thunder, no postać raczej znana z tych, e, bardzo efektownych dunków, ale jednak niespełniony center, jeżeli chodzi o mm, sam talent. Otis Birdsong, e, Mike Gminski, e, taki gracz biały, rodem z Duke, polskiego pochodzenia, center, który również miał pewne przebłyski w New Jersey, natomiast no właśnie tak patrząc ogólnie na te lata osiemdziesiąte, to raczej nie było tutaj specjalnych powodów do optymizmu i wszystko zaczęło się zmieniać wraz z nadejściem kolejnej dekady.
A postacią, która miała odmienić właśnie losy klubu, bardzo, niewa- bardzo takiego mało wyraźnego, był Derrick Coleman. I Derrick Coleman jest tutaj postacią niesamowicie no, utalentowaną. Znowu, znowu użyjemy takiego dość oklepanego terminu, wielki, niespełniony talent, ale rzeczywiście Derrick Coleman to jest rzeczywiście taki gracz, który wyprzedzał swoje czasy, jeżeli chodzi o styl gry. Właściwie trudno tutaj szukać u niego jakichś słabości. Miał świetny rzut, świetnie panował nad piłką, potrafił rewelacyjnie podawać i tak naprawdę problemem chyba była u niego tak naprawdę etyka pracy i sposób prowadzenia się, o czym więcej może za chwilę. Derrick Coleman, no właśnie, był, był postacią rodem z Detroit, także myślę, że tutaj to jest też bardzo złożony wątek, ale tak pokrótce można powiedzieć, że rzeczywiście stan Michigan i Detroit samo w sobie miało wtedy bardzo, bardzo złoty okres. I nie chodzi tutaj tylko o Detroit Pistons, którzy no właśnie kończyli dekadę lat osiemdziesiątych jako mistrzowie N B A, ale tam rzeczywiście działo się sporo dobrego, jeżeli chodzi o zarówno ligę akademicką, chociażby Michigan Wolverines byli mistrzami N C A A w osiemdziesiątym dziewiątym roku, głównie za sprawą Glenna Rice'a i Rumeala Robinsona, również no, przyszły gracz N B A, no Glenn Rice oczywiście wielka gwiazda lat dziewięćdziesiątych, ale tam również działo się naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o e, chociażby rozgrywki szkół średnich i Derrick Coleman, można powiedzieć, był jednym e, z tych właśnie przykładów, które mm, doprowadzały do tego, że Detroit no, było jednym z takich najważniejszych punktów na mapie wszystkich e, poszukiwaczy talentów, chociażby z ligi właśnie akademickiej. E, Derrick Coleman wychowywał się w Detroit, e, był gwiazdą szkół średnich. E, co ciekawe, był mm, kolegą, jego jednym z najlepszych przyjaciół z dzieciństwa był Steve Smith, również bardzo znana postać, myślę, którą wielu kibiców N B A pamięta, to był jego najlepszy kumpel z dzieciństwa. Później zresztą gracz Michigan State. Natomiast jeżeli chodzi o Derricka Colemana, on nie, nie został w samym Michigan, ostatecznie wybrał uczelnię Syracuse. Natomiast właśnie, jeżeli tak jeszcze do, kończąc ten wątek, czemu, skąd ten wysyp talentów w samym Detroit? No, jeżeli chodzi o rozgrywki szkół średnich, tam naprawdę była bardzo zacięta rywalizacja. Derrick Coleman, Steve Smith, tak jak wspomniałem, ale również w tych samych latach grali tam chociażby dość zapomniani dzisiaj kuzynowie o różnych nazwiskach, Terry Mills i Grant Long, również przyszli gracze N B A. Później z nadejściem tych, tych roczników z początku lat siedemdziesiątych, no to tutaj rzeczywiście wyrasta kolejna fala wielkich talentów, no nazwisk, których właściwie nie trzeba przedstawiać. Chris Webber, Voshon Lenard, Jalen Rose, za chwilę później Howard Eisley, no oni wszyscy grali właściwie w tych samych czasach w rozgrywkach szkół, szkół średnich, także można sobie wyobrazić, jak wysoki rzeczywiście poziom e, wśród tych nastoletnich koszykarzy e, wtedy tam panował. Jeżeli chodzi o e, samych New Jersey Nets, czemu była to tak niewyrazi-, mało wyrazisty klub? No dość powiedzieć, że był to, był to na tyle mało popularny zespół, że e, władze klubu rozważały nawet zmianę nazwy i niewiele brakowało, a zespół ten zmieniłby nazwę z Nets na Swamp Dragons. Jakkolwiek komicznie to dzisiaj brzmi, rzeczywiście to była e, bardzo możliwa opcja. Ostatecznie do, do tej zmiany e, nazwy klubu nie doszło. E, no i Derrick Coleman miał być właśnie tą postacią, która miała nadać, że tak powiem, nowy tor tej całej, tej całej organizacji. Derrick Coleman właśnie mimo wszystko nie pozostał tutaj w Detroit, chociaż jeszcze będąc graczem szkół średnich, no miał okazję grywać przeciwko już nawet graczom uniwersyteckim, czy to z Michigan State, czy z Michigan. On sam wspominał w wielu wywiadach, że jako jeszcze nastolatek grywał chociażby przeciwko innej przyszłej gwieździe N B A, wówczas graczowi uczelni Michigan State, Kevinowi Willisowi. Nie ukrywa, że Kevin Willis no właściwie dominował wtedy nad nim, ale rzeczywiście te, te gierki, te wspólne treningi wiele mu później dały. Natomiast sam Derrick Coleman przeniósł swoje talenty do uczelni Syracuse i rzeczywiście tam e, odniósł ogromne sukcesy. Nie był zresztą osamotniony w tym, e, obok niego e, grali wówczas też Rony Seikaly, e, myślę, że też e, środkowy N B A z lat dziewięćdziesiątych, którego wielu kibiców N B A pamięta, a także Sherman Douglas i to był e, rzeczywiście taki wielki tercet. Za chwilę miał tam dołączyć także Billy Owens, e, później znany chociażby z występów Golden State Warriors. Natomiast Derrick Coleman właśnie jako taki przyszłościowy gracz był wybrany później e, z jedynką draftu. Troszeczkę tutaj te, te drogi krzyżują się u niego z Garym Paytonem, o czym mówiłem w odcinku o Seattle Supersonics. Ostatecznie z racji, że ten pierwszy numer draftu trafił do New Jersey, a Gary Payton nie był zainteresowany przenosinami na wschodnie wybrzeże, Nets postawili właśnie na Derricka Colemana i był to wybór, no, wydawało się jak najbardziej słuszny. Derrick Coleman został debiutantem roku. No i rzeczywiście jego talenty, jego naprawdę niezwykłe umiejętności, jak na wówczas klasycznego, silnego skrzydłowego, robiły wrażenie. Wystarczy tutaj powiedzieć, że Charles Barkley, i nie jest to żadna wcale herezja, jeżeli się tak nad tym głębiej zastanowić, powiedział kiedyś na temat Derricka Colemana, że e, gdyby tylko chciał, właśnie gdyby tylko nad sobą e, mocniej pracował, byłby w top pięć wszystkich graczy w lidze. I czemu tak, e, skąd taka opinia? No tutaj można właściwie wyciągnąć kilka przykładów najlepszych meczów Derricka Colemana, chociażby z playoff z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. E, czwarty mecz przeciwko Cleveland Cavaliers. E, Derrick Coleman zrobił wtedy no coś, co Trudno aż uwierzyć, że miało miejsce w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych i było autorstwa gracza podkoszowego przeciwko właśnie Cleveland Cavaliers. Derrick Coleman zdobył dwadzieścia jeden punktów, miał czternaście zbiórek, osiem asyst, dziewięć bloków, do tego dwa przechwyty, trafił również dwa razy za trzy punkty, także rzeczywiście takie rzeczy działy się nie tylko w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku, w osobach największych gwiazd, ale już ponad trzydzieści lat temu. Derrick Coleman rzeczywiście, no, kiedy tylko chciał, potrafił dominować nad najlepszymi. No, często przywołuje się tutaj ten jego słynny plakat nad Shaqiem. Shaq lubi często powtarzać, że Derrick Coleman był jedyną osobą, która zadankowała nad nim, co nie jest do końca prawdą i wystarczy tutaj bardzo dokładnie przeszukać YouTube, żeby się o tym samemu przekonać. Natomiast Derrick Coleman już wkrótce miał zostać tutaj wsparty kolejnymi siłami, nabytkami i właśnie z różnych stron. Jeżeli chodzi o graczy obwodowych, tutaj no, no, nie, nie można właściwie pominąć Drażena Petrowicza. Jest to postać na tyle złożona, z na tyle bogatym życiorysem, że myślę, że warto byłoby na jego temat poświęcić osobny odcinek, ale tak gwoli ścisłości, no, Drażen Petrowicz był jednym z pierwszych Europejczyków z tych krajów dawnej Jugosławii, obecnie Chorwacji już, który, który przecierał szlaki dla obcokrajowców w N B A, ale jego początki w lidze nie były usłane różami. Trafił do Portland Trail Blazers i miał tam rzeczywiście bardzo trudne zadanie, żeby się przebić do skła-, do składu, do takiej regularnej rotacji, kiedy trenerem był tam Rick Adelman. No, dość powiedzieć, że miał tutaj bardzo utrudnione zadanie, bardzo silną konkurencję, chociażby w osobach Clyde'a Drexlera, później także Danny'ego Ainge'a. I dopiero po półtorej sezonie spędzonym w Portland Petrowicz trafił w pozornie niezbyt istotnej wymianie z udziałem również Denver Nuggets do New Jersey Nets i tam rozwinął skrzydła, pokazał dopiero pełnię swojego potencjału, to co pokazywał w Europie, chociażby w Cibonie Zagrzeb czy w Realu Madryt w latach osiemdziesiątych, bo to też warto powiedzieć, że Drażen Petrowicz był wybrany w drafcie jeszcze w osiemdziesiątym szóstym roku, ale do N B A trafił dopiero trzy lata później. Był to też ten sam draft, w którym Portland Trail Blazers wybierali Arvydasa Sabonisa, ale jego przyjście do ligi również było znacząco opóźnione. Natomiast jeżeli chodzi o Petrowicza, no tutaj pokazał po jakimś czasie dopiero pełnię swoich możliwości i mniej więcej w tym samym czasie, właściwie krótko po tym w drafcie, w kolejnym drafcie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku Nets pozyskali tutaj swojego przyszłościowego, jak się wydawało, rozgrywającego, zresztą faworyta, można powiedzieć, lokalnej społeczności, tuż z zamiedzy, z Nowego Jorku, Kenny Anderson, gwiazda uczelni Georgia Tech. Kenny Anderson no, był uznawany za gracza bardzo przyszłościowego, no, kolejnym przedstawicielem tej bardzo, bardzo bogatej e, streetballowej szkoły, jeżeli tak można powiedzieć o tych, o tych rozgrywających, to sięgając jeszcze czasów e, chyba nawet Boba Cousy'ego, no później Nate'a Archibalda oczywiście, ale także e, nieco późniejszych czasów Kenny Smith chociażby, czy Mark Jackson, e, również przecież pochodzili z Nowego Jorku i oni wszyscy wiedzieli już, kim jest Kenny Anderson, który już jako dzieciak, jako bardzo młody jeszcze chłopak, no, robił wokół siebie bardzo wiele szumu. Kenny Anderson e, trafił do New Jersey ostatecznie, więc był to, e, był to dla niego, można było powiedzieć, bardzo właściwie idealne rozwiązanie, żeby grać bardzo blisko domu. Natomiast rzeczywiście gdzieś takie gwiazdorskie zapędy dały o sobie bardzo szybko znać. Tam dość późno udało się mu porozumieć, a właściwie jego agentowi z klubem. Podpisał kontrakt dopiero pod koniec października, właściwie tuż przed całym sezonem. No i na jego nieszczęście trenerem Nets był wówczas Bill Fitch. No, osoba raczej bardzo oldschoolowa, jeżeli chodzi o trenerkę w N B A, aczkolwiek z sukcesami to był kiedyś wcześniej trener Boston Celtics, Houston Rockets, z którymi awansował do finałów, czy jeszcze z Bostonem zdobywał tytuł, ale była to też chociażby postać, która właściwie zakończyła wiele, wiele, wiele lat wcześniej karierę Pete'a Maravicha, e, takim trochę głupawym incydentem na treningu, kiedy, mm, kiedy Fitch stracił cierpliwość wobec Pistol Pete'a i to był jego ostatni mecz Boston Celtics, jak, jak się później okazało, e, również całej N B A. No i z Kennem Andersonem było podobnie, Bill Fitch od początku nie był jego fanem, dodatkowo Kenny Anderson miał wiele problemów e, zdrowotnych i innego rodzaju, w związku z czym jego początki w lidze nie były zbyt udane. I warto powiedzieć, że wtedy pierwszym rozgrywającym Nets na co dzień był Mookie Blaylock, no kolejna właściwie taka znana postać lat dziewięćdziesiątych. Blaylock trafił jednak wkrótce do Atlanty za Rumeala Robinsona. W Atlancie Blaylock rozwinął skrzydła w kolejnych sezonach, natomiast to otworzyło drogę Kennemu Andersonowi do zajęcia właśnie miejsca w tej pierwszej piątce jako wyjściowy rozgrywający. No i właśnie to tak naprawdę wszystko rozruszało się dopiero od sezonu dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. Jakiś czas temu jeden z odcinków retro był poświęcony tym, temu końcu Detroit Pistons właśnie z epoki Bad Boys. Wspomniałem wtedy, że bardzo chętnie nawiążę do późniejszych przygód Chucka Daly'ego w N B A. No i właśnie to jest ten moment. Chuck Daly wracał właśnie wtedy do N B A, objął stery w New Jersey. No i tak naprawdę nie było to za bardzo, za bardzo udany pobyt dla niego, ale aczkolwiek same początki były dość obiecujące. No miał przede wszystkim młody skład, miał bardzo utalentowanego Petrowicza, który wtedy rozwijał skrzydła, Derricka Colemana, który no właśnie wtedy zaczynał, można powiedzieć, swój krótki, krótki taki all-starowy moment. Zresztą Kenny Anderson również wystąpił w meczu gwiazd w dziewięćdziesiątym czwartym.
No ale niestety to wszystko zakończyło się dość szybko. No, sam Chuck Daly pamiętał oczywiście Petrowicza bardzo dobrze, chociażby z niewiele wcześniej odbywających się Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie, bo jak być może niektórzy pamiętają, właśnie Chorwacja z Petrowiczem na czele zdobyła wtedy srebrny medal, przegrali w finale z Dream Teamem sto siedemnaście do osiemdziesięciu pięciu. No ale Petrowicz niestety tutaj nie miał okazji bardziej się pokazać, wszystko za sprawą tego fatalnego wypadku po meczu rozgrywanym zresztą w Polsce we Wrocławiu. Petrowicz zginął tragicznie w Niemczech w wieku niespełna dwudziestu dziewięciu lat. No i to tak naprawdę mocno tutaj zaprzepaściło jakiekolwiek szanse na rozwinięcie skrzydeł. Nets byli wprawdzie zespołem na playoffs, ale w dziewięćdziesiątym trzecim roku nie udało się przejść Cleveland Cavaliers, mimo chociażby tego świetnego meczu Derricka Colemana, o którym wspomniałem. Przegrali ostatecznie tę serię po pięciu meczach, a była to jeszcze, był to jeszcze czasy, kiedy pierwsza runda playoffs była rozgrywana do trzech wygranych. Natomiast w kolejnym sezonie dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery tutaj no, doszło też do bardzo takiego medialnego, można powiedzieć, starcia właśnie na początku playoffów. Nets po wygraniu czterdziestu pięciu meczów trafili w pierwszej rundzie na New York Knicks, także był, było to rzeczywiście no, starcie bardzo szeroko komentowane w tamtym regionie kraju, również bardzo zacięte, ale oczywiście Nets nie byli tutaj w stanie wygrać z Knicks, chociaż rzeczywiście same mecze są naprawdę warte oglądania, chociażby ze względu na te batalie podkoszowe. Tu, to jest właśnie taka seria, którą no też chyba nie trzeba jej polecać tym zwolennikom tej koszykówki N B A rodem z lat dziewięćdziesiątych. Mnóstwo grania podkoszowego, takiego trochę może siermiężnego, ale, ale rzeczywiście no, nie brakowało tam ciekawych indywidualnych występów. Świetny mecz miał chociażby Charles Oakley na poziomie chyba dwudziestu pięciu punktów, dwudziestu zbiórek. Właśnie ta rywalizacja z Colemanem, gdzieś tam przebijający się do ligi P J Brown, no rzeczywiście było tego sporo, no ale tak naprawdę tutaj ta przegrana playoffs kolejna już, jeżeli chodzi o Chucka Daly'ego właśnie z Knicks, zakończyła jego pobyt w New Jersey i na nic tu się zdało, zdało to, że miał tam no, również starych znajomych wśród swoich podopiecznych, chociażby w postaci Ricka Mahorna, który po, po tych dobrych latach w Detroit później trafił poprzez Filadelfię właśnie do New Jersey i grał właśnie w tamtych czasach. Wcześniej miał nawet do dyspozycji Bernarda Kinga, który żegnał się wtedy z N B A. Natomiast no, dość brutalnie Chuck Daly przekonał się, że jego podopieczni wśród tych młodych graczy Nets Chyba nie byli dostatecznie zdeterminowani do odnoszenia takich największych sukcesów. Tam była taka dość słynna historia, kiedy najważniejsi gracze Nets, właśnie w osobach Derricka Colemana chociażby, zostali przyłapani na balowaniu do późnych godzin nocnych, a właściwie porannych, zaraz właśnie po tym ostatnim przegranym meczu z Knicks. I kiedy tylko Chuck Daly się o tym dowiedział, no był to dla niego kolejny powód właściwie do podjęcia decyzji, żeby pożegnać się, pożegnać się z posadą, pożegnać się z ligą. Jak miało się później okazać, nie był to, nie było to jednak jego ostatnie słowo, jeżeli chodzi o trenerkę w N B A, bo bym miał później jeszcze epizod w Orlando, ale to jest już odrębna historia. Natomiast no właśnie tutaj, jeżeli tak, jeżeli tak na to spojrzeć, to pomijając już ten tragiczny wypadek i to, co stało się z Drażenem Petrowiczem, no to sam Derrick Coleman i Kenny Anderson tutaj również no nie zrobili niczego, żeby jakoś te swoje indywidualne kariery pociągnąć wyżej. Kenny Anderson został wkrótce sprzedany do Charlotte Hornets, później trafił do Portland, tam miał troszeczkę zwyżkę formy gdzieś tam już później w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, ale było to też krótkotrwałe, tak naprawdę trwało to też półtora sezonu, później zaczęła się gdzieś tam tułaczka po Bostonie, już drugoplanowe role, no nigdy nie wrócił do tego formatu All-Star, podobnie zresztą było z Derrickiem Colemanem. Myślę, że większość kibiców pamięta później jego przenosiny do Filadelfii i chociażby grę u boku Allena Iversona, Clarence'a Weatherspoona. To wszystko sprawiło, że Nets gdzieś tam ponownie popadli w takie no raczej nieciekawe rejony dolne tabeli N B A i tak naprawdę ni-, niczego sensownego nie udało się w tym klubie zbudować, aż pewnie gdzieś tam może do sezonu dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, kiedy powrócili do playoffs, ale już w zupełnie innym składzie pod wodzą Johna Calipariego, chociażby z samym Cassellem w składzie, Jasonem Williamsem i kilkoma innymi graczami. Także no właśnie, to był taki chyba niespełniony tercet, być może największy niespełniony dekady lat dziewięćdziesiątych. No rzeczywiście myślę, że potencjalnie trzech All-Stars, dwóch na pewno w postaci Kennego Andersona, Derricka Colemana, ale myślę, że możemy śmiało założyć, że gdyby Drażen Petrović nie zginął, nie, nie zginął przedwcześnie, również udałoby mu się załapać do meczu gwiazd. Co ciekawe, w tym dziewięćdziesiątym trzecim roku, e, wspomniałem o tym w jednym z poprzednich odcinków, że Detlef Schrempf był e, właśnie tym Europejczykiem, który przecierał szlaki, e, jeżeli chodzi o mecze gwiazd. E, Petrović tak naprawdę był chyba największym pominiętym, jeżeli chodzi o wybór najlepszych, najpopularniejszych graczy z konferencji wschodniej. E, z czołowej piętnastki najlepszych strzelców tego sezonu, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy, to właśnie Petrović był jedynym, który nie dostąpił zaszczytu mm, udziału w tym meczu. To jest taka ciekawostka. Także na pocieszenie został mu wybór do trzeciej piątki All N B A po zakończeniu rozgrywek, ale no, jak się okazało, był to ostatni sukces, jaki Petrowiczowi się przystra-, przytrafił. No wielka szkoda, bo, bo rzeczywiście można by założyć, że gdyby, gdyby tutaj kilka rzeczy lepiej z-, zafunkcjonowało, jeżeli to tak można nazwać, gdyby Derrick Coleman miał lepszą etykę pracy, bo był rzeczywiście niesamowitym talentem, o tym mówią wszyscy, tu też można przywołać chociażby Rasheeda Wallace'a, z którym Derrick Coleman świetnie się znał e, i z którym grali później w Detroit. No ale warto chyba, warto chyba powiedzieć, no, że, że, że to tak naprawdę mogło być, e, no właśnie, chyba, chyba skutek tej nie najlepszej etyki pracy Derricka Colemana. To nie było tajemnicą, że on uwielbiał improwizować do późnych godzin rannych. O tym też zresztą Rasheed Wallace wspominał. E, była taka śmieszna anegdotka w jednym z podcastów, gdzie Wallace wspomina, że Derrick Coleman wychodził do klubów z takim specjalnym plecakiem na szampany Cristal, które wnosił tam zresztą za zgodą ochrony często do tych zaprzyjaźnionych klubów nocnych i częstował wszystkich gości wokół. No i można powiedzieć, że gasił światło w tych klubach, wychodził jako ostatni, no więc mając na uwadze tego typu sposób prowadzenia się, no ciężko, ciężko, trudno się dziwić, że, że Coleman rzeczywiście nie zrealizował tego potencjału. Sam Rasheed Wallace twierdzi, że Coleman, no właśnie, wyprzedzał swoje czasy, to jest jedno, ale wprowadził jakby takie no, bardzo nowoczesne standardy i wtedy w latach dziewięćdziesiątych był chyba mm, jednym z dwóch. On sam twierdzi, że Derrick Coleman i Clifford Robinson to byli tacy właśnie etatowi power forwards, którzy gdzieś tam dodawali te nowe, dzisiaj już właściwie standardowe umiejętności, chociażby w postaci rzucania za trzy punkty czy panowania nad piłką. No ale Derrick Coleman był chyba pierwszym rzeczywiście takim graczem, który gdyby tylko chciał, to mógłby zrobić wszystko. Kenny Anderson, no myślę, że mógłby być spokojnie czołowym rozgrywającym lat dziewięćdziesiątych, no których oczywiście było wtedy również sporo, ale te jego umiejętności panowania nad piłką, zdobywania punktów, podawania, no właściwie tutaj niebo było również dla niego limitem, podobnie zresztą jak dla Drażena Petrowicza, tu jego strzeleckie umiejętności myślę, że nie wymagają specjalnego omówienia. No, sama postać jest na pewno na tyle ciekawa, że szkoda by było zmarnować tematykę poświęconą Petrowiczowi w zaledwie kilka czy kilkanaście minut, więc będzie na pewno jeszcze okazja, żeby o nim więcej powiedzieć. Tyle chyba, jeżeli chodzi o tych New Jersey Nets. Jedna, myślę, z ciekawszych historii. Co by było, gdyby, ze dużym znakiem zapytania, jeżeli chodzi o te lata dziewięćdziesiąte. Na razie to tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało. Piszcie w komentarzach, o jakich tematach jeszcze, być może takich mniej znanych, chcielibyście usłyszeć na łamach właśnie Post Prime Retro. A na dziś żegnam się z wami. Do usłyszenia, do zobaczenia.